Zbytnio pasował do mojego kanału, bo jestem na nartach, a nie ze zwierzętami, ale mam nadzieję, że będzie wam się podobał. No, a jeszcze nagram, jak będę zjeżdżał. Mam nadzieję, że się uda tylko. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. I tradycyjnie link do grupy na Facebooku jest w opisie. Zapraszam tam, bo można tam dosyć, w zależności jaki mam humor, <laughs> zacznijmy od tego, ale można dostać moderatora w czasie konkursu albo admina, albo eksperta na grupie. Więc zapraszamy serdecznie, a za chwilę będzie ciąg dalszy, czyli zjeżdżanie. Okej. No to kontynuacja. Czyli zjeżdżanie. Ech. Się. I tak to się robi, ludzie. Proszę bardzo. No. Mm.